Rozdział 15. Wyprawa po talizman, moja przepowiednia, postaw autora na swoim miejscu, zagroda półkijańca, skrzynia z rupieciami, talizman kaca, mrok, kto znowu ukradł talizman, wszyscy jesteśmy podejrzani, pościg za kajakiem, znowu Honda. Zabierze mnie pan ze sobą? Zapytał Baśka. Naturalnie, jeśli masz ochotę, odparłem. Może okaże się, że ten półkijaniec zamiast drugiej połówki talizmanu zechce nam odstąpić stary rower lub zepsutą maszynę do szycia. Protazego pan oczywiście weźmie, prawda? Pogłaskał psa po wielkim łbie. Zdążył się już z nim zaprzyjaźnić. I Protazy polubił go równie szybko jak Ludmiłę. Wszystkie psy przepadają za dziećmi i z młodzieżą nawiązują łatwy kontakt, jak gdyby były świadome, że budzą ich zainteresowanie oraz gotowość do zabaw i baraszkowania. To przecież Ludmiła nieustannie zabierała go ze sobą na spacery i to samo dziś od rana robił Baśka. Na dworze odezwał się klakson samochodowy. Jeden, a potem drugi. To pan Smith i Skwarek niecierpliwili się oczekiwaniem na pannę Helenkę. Jakąż smutną minę zrobił Skwarek, gdy przekonał się, że obydwie panny Dochnalowe kierują się do mego wehikułu, a nie do jego Fiata. Biedak musiał zadowolić się towarzystwem pana Dochnala, który zajął miejsce w samochodzie. Do Porsche ostrożnie wsiadł dyrektor Marczak. Usłyszałem, jak mówił po niemiecku do Smitha. Proszę się nie obrażać, szanowny panie, ale ilekroć spoglądam na pana, doznaję dziwnego wrażenia. Dlaczego? Zaniepokoił się Smith. Niedawno czytałem powieść sensacyjną węgierskiego pisarza. Była tam mowa o różokrzyżowcach. Rzecz działa się współcześnie w jakimś angielskim zamku wspaniałego lorda. Autor wprowadził bohaterów w ruiny zamczyska pełnego lochów, podziemnych przejść i sal, gdzie leżeli pogrążeni w kataleptycznym śnie dawni członkowie bractwa, którzy posiedli tajemnicę wiecznego życia. Brr, straszne to były sceny, gdy przy pomocy zaklęć budzili się z wielowiekowego snu. Czasami zastanawiam się, czy pan nie jest takim obudzonym różokrzyżowcem, czymś w rodzaju wampira. Ja? Wampirem? Zarechotał zażywny biznesmen. Pan mi schlebia, drogi panie. Wyruszyliśmy w kierunku na Myczkowce. Zapadł już mrok, więc zapaliliśmy reflektory samochodowe. Kawalkada trzech aut przejechała przez Lesko i wydostała się na szosę prowadzącą do miejscowości Uherce, gdzie należało skręcić w prawo. Na tylnym siedzeniu wehikułu siedzieli Baśka i Ludmiła, a między nimi Protazy. Panna Helenka zajęła miejsce obok mnie. Pocałunek, zgodnie z umową, pan otrzymał, zaznaczyła. Ale dostanie pan drugi, jeśli mi pan powie, skąd pan wiedział, że trafimy na ślad talizmanu. Skoro mam być Matą Hari, to niech pan zdradzi mi teraz swoją tajemnicę. Kto to była Mata Hari? Zapytała z tyłu Ludmiła.
Kobieta szpieg z czasów I wojny światowej, wyjaśnił Baśka. I ty jesteś taka kobieta szpieg? Z powątpiewaniem powiedziała Ludmiła. Cicho, mała, zgromiła ją siostra. Udałem, że przełamuję w sobie jakieś ogromne opory wewnętrzne i tylko uroda panny Helenki wydziera mi z głowy najskrytsze myśli. W młodości chciałem zostać czarnoksiężnikiem. Nic nowego, każdy chciał być czarnoksiężnikiem, przerwała mi panna Helenka. Z tyłu zabrzmiał głos Ludmiły. Kobieta nie może stać się czarnoksiężnikiem, a co najwyżej czarownicą. Więc powiedz od razu, że chciałaś być czarownicą. Cicho, syknęła panna Helenka. Czytałem kabałę, która była natchnieniem dla Keleja i Kaca, dodałem. I co, zrozumiał ją pan? Zakpiła panna Helenka. Pozostała mi w pamięci jedna mądra nauka z kabały. Zdanie, które brzmiało: pomnij mądrze, rozważ rozumnie, zbadaj z głębi, sprowadź rzecz do swej jasności i umieść autora na swoim miejscu. Oto cała moja tajemnica. Trele morele, panie Tomaszu. Znam to zdanie i robiłam podobnie. Sprowadziłam rzecz do swej jasności i umieściłam autora na swoim miejscu, a mimo tego nie przewidziałam, że pojedziemy do Półkijańca. Prawdopodobnie wybrała pani niewłaściwego autora, powiedziałem. O czym mówicie? O jakich autorach? Zaciekawiła się Ludmiła. O autorze pomysłu zwanego przeze mnie tajemnicą tajemnic, odrzekłem. Nic z tego nie rozumiem, westchnęła Ludmiła. Pociesz się, że ja także, dodała Helenka. Przynajmniej niechże pan powie, czy odnajdziemy u Półkijańca drugą połówkę, czy nie. Tego nie wiem, ale wydaje mi się, że jeśli nie u Półkijańca, to jednak w końcu druga połówka trafi do naszych rąk. Skąd ta pewność? Oburzyła się panna Helenka. Znowu jakieś przechwałki. Dobrze, wyjawię swoje przypuszczenia, ale muszą one pozostać między nami. Otóż Ludmiła i ja czytaliśmy list Blachy do Roberta. W liście tym Blacha wspomniał, że na polecenie Roberta wykonał u fachowca w Pardubicach za 500 koron jakąś rzecz. Z początku sądziłem, że chodzi tylko o falsyfikat jednej połówki talizmanu, tej ze Złotej Uliczki. Teraz jednak sądzę, że chodziło o obydwie połówki, o cały talizman, a ponieważ jedna połówka już się znalazła, kupił ją w Pradze pan Smith, teraz powinna się znaleźć i druga. Rozumiem pański wywód, ale po co to wszystko? Jaki cel ma ta zabawa w talizmany? Zapytała panna Helenka. Wzruszyłem ramionami. Na to pytanie sama musi pani sobie odpowiedzieć. Proszę sprowadzić rzecz do swej jasności i postawić autora na swoim miejscu. Zapadło milczenie, a choć swoje wyjaśnienia przekazywałem w żartobliwym tonie, to przecież treść ich zabrzmiała groźnie. Wszyscy nagle zdali sobie sprawę, że jeśli jest tak, jak mówię i jedziemy na spotkanie z tajemniczym Robertem, nie obejdzie się bez jakichś dramatycznych przeżyć. Ja zechcę zdemaskować Roberta, a on postara się do tego nie dopuścić. Kto wie zresztą, jaką niespodziankę nam gotował.
Za oknami samochodu była noc, widna księżycowa. Do tyłu leciały czarne zarysy drzew przydrożnych, obok nas jawiły się i znikały światła okien w pobliskich zagrodach. U kresu tej podróży czekała nas być może nowa przygoda i myśl o niej nie dawała nam już spokoju. W Uhercach skręciliśmy na szosę do Myczkowców i do Bóbrki. Zaczęliśmy się zbliżać do brzegów jeziora. Dwa są wielkie zbiorniki wody w Bieszczadach. Jezioro Myczkowskie i trochę dalej Jezioro Solińskie, powstałe na skutek budowy tam hydroelektrowni. Rzeki San, Solina i Potok Czarny oddają swe wody Solińskiemu jezioru, potem opuszczają je wąskim korytem, aby znowu rozlać się szeroko, tworząc Jezioro Myczkowskie. W Myczkowcach są ośrodki wczasowe. Coraz więcej ich zresztą powstaje nad brzegami obydwu jezior. Czy można wyobrazić sobie piękniejsze zestawienie, szeroko rozlane, czyste, błękitne wody i zieleń gór bieszczadzkich? Ale w chwili, gdy działa się niniejsza historia, tylko w Myczkowcach znajdował się ośrodek wczasowy. Brzegi jeziora dopiero wykupywały różne zakłady pracy i zaczynały budować swoje kempingi. Chałupa Półkijańca, stojąca tuż nad brzegiem jeziora, była właśnie obiektem przeznaczonym do rozbiórki. Na tym terenie miał wkrótce stanąć rząd domków kempingowych. Gdyby ją pozostawiono, szpeciłaby bardzo te okolice. Była to już bowiem rudera. Przez zardzewiały blaszany dach ciekła do wnętrza woda deszczowa, jeden szczyt chałupy pochylił się ku ziemi i lada chwila wichura mogła ją przewrócić. Otaczał chałupę drewniany płot, a raczej jego nędzne resztki, które właściwie niczego już nie ogradzały. Na zasłanym starą słomą podwórzu stał tylko furgon na ogumionych kołach z wymalowanym napisem Skup pierza, makulatury, szmat i złomu. Wewnątrz chałupy, w jednej izbie, do której jeszcze nie ciekła woda z dachu, paliła się goła zakurzona żarówka o żółtawym świetle. W izbie na czarnej od brudu podłodze stał równie czarny od brudu stół i obok kulawy podłużny zydel, jedyny sprzęt do siedzenia. Na zydlu przykucnął potężny chłop w waciaku. Miał rzadkie rude włosy, szczecinę na policzkach, dużą brodawkę na nosie. Gdy stanęliśmy na progu, krajał właśnie wielki bochen chleba. Na stole leżało pęto kiełbasy. Poznaje mnie pan? Powitał go Skwarek. To ja spotkałem pana dziś na szosie i pytałem o starą blaszkę z cyframi i napisami. Mówił mi pan, że chyba pan ma coś takiego i ci państwo przyjechali ze mną, żeby tę rzecz obejrzeć i kupić. Izdebka była mała. Gdy wszyscy weszliśmy do niej, zrobiło się natychmiast ciasno. A ponieważ brakło krzeseł i ławek, musieliśmy stanąć wokół stołu. Półkijaniec popatrzył na nas z ciekawością. Potem kilkakrotnie pociągnął nosem, jakby miał katar, wytarł usta rękawem waciaka i odezwał się grubym głosem. Gadał mi pan coś, pamiętam, ale żebym wiedział co, to nie powiem.
Pytałem pana, czy ma pan może taką małą blaszkę, powtórzył lekko poirytowany Skwarek. Blaszek mam dużo, kupuję przecież starą blachę i złom. Odparł i znowu kilkakrotnie pociągnął nosem. Panna Dochnalowa westchnęła ciężko. Nadzieja, że odnajdziemy drugą połówkę talizmanu, znowu zaczynała się oddalać. Chodzi nam o małą blaszkę z cyframi i napisami, tłumaczył półkijańcowi magister Skwarek. Smith wyjął z kieszeni swój falsyfikat talizmanu i położył na brudnym stole obok bochenka chleba i pęta kiełbasy. O, właśnie takiej blaszki szukamy, wyjaśnił chłopu. Półkijaniec brudnymi paluchami wziął do ręki fałszywą połówkę talizmanu, obejrzał ją co chwila pociągając nosem, jakby wietrząc jakiś miły zapach. Ma pan u siebie coś podobnego? Dopytywał się Skwarek. Półkijaniec położył blaszkę na stole. Może się coś znajdzie, rzekł. Poszukać by trzeba. No to niech pan poszuka. Teraz, dzisiaj? Teraz, dzisiaj, niecierpliwił się Skwarek. Przecież panu już mówiłem, że ten pan, wskazał Smitha, chce dać za taką blaszkę 5000 złotych. W tej sprawie wywiesił nawet ogłoszenie w Lesku. Półkijaniec spojrzał na Smitha z ogromnym zainteresowaniem. Znowu pociągnął nosem, podniósł się z zydla i poszedł do sąsiadującej z izbą komory. Przyniósł z niej ciężką skrzynkę bez wieka. Postawił ją na podłodze pod światłem żarówki i zaczął w niej grzebać. Och, czegóż w tej skrzyni nie było! Stare klucze rozmaitej wielkości, pordzewiałe kłódki, zamki, kątowniki, śruby, nakrętki, różnego rodzaju żelastwo o nieznanym mi przeznaczeniu. Pokrzywione gwoździe, płaskowniki, fajerki, małe kłębki miedzianego drutu, oprawki do żarówek, połamane śrubokręty, staroświecki skobel. Chłop grzebał w tych rupieciach i grzebał, a nas ogarniało coraz większe rozczarowanie. Nie wydawało się nam prawdopodobne, aby w tym stosie pordzewiałych kluczy i skobli krył się bezcenny talizman Kaca. Półkijaniec pociągał bez przerwy nosem, a my śledziliśmy w milczeniu ruchy jego rąk. Raptem wyprostował się. W brudnych paluchach coś trzymał. Czy o to wam chodziło? Zapytał i podał coś Skwarkowi. Tak, to był talizman. Druga połówka talizmanu. Skwarek rzucił na nią okiem i przekazał ją pannie Helence. Boże święty, to chyba to! Szepnęła uszczęśliwiona. Patrzyłem przez jej ramię na przedmiot, który trzymała w ręce. Była to mała blaszka, pod względem wielkości identyczna z tą, która znajdowała się w muzeum na Złotej Uliczce. Miała cyfry po jednej stronie, a po drugiej jawił się jakiś niewyraźny rysunek. Na pierwszy rzut oka, w odróżnieniu od falsyfikatu, który miał Smith, blaszka wyglądała na starą. Tu i ówdzie widać było poszczerbione brzegi, była wygięta, niemal przełamana na pół. W środku jej widniała niewielka dziurka, jakby ktoś zawieszał ją sobie na szyi i na tasiemce. Niech pan obejrzy, panie Tomaszu. Panna Helenka wyciągnęła do mnie dłoń z talizmanem. Lecz półkijaniec złapał ją za rękę. Wyjął z jej palców talizman i położył go na stole.
5000, powiedział ponuro. 5000 i bierzcie tę blaszkę. Nie dam się oszukać. Ten pan, powołał się na Skwarka, mówił o 5000. Nie będziemy kupować kota w worku, odezwałem się. Musimy najpierw blaszkę obejrzeć. To nie kino ani telewizor. Nie ma co oglądać, burknął półkijaniec. A czy ja wiem, może wam chodzi, żeby ją tylko obejrzeć. Najpierw proszę kłaść na stół 5000, potem możecie sobie oglądać, ile wam się podoba. Smith sięgnął do portfela, ale go powstrzymałem. Nie, tak nie można, oświadczyłem. Muszę najpierw zobaczyć, czy to rzeczywiście druga połówka talizmanu. Wyciągnąłem rękę w kierunku stołu, gdy raptem zgasło światło w izbie. Zrobiło się tak ciemno, że nie widziałem ani półkijańca, ani panny Helenki, ani nikogo. Coś takiego, zawołała panna Helenka. Usłyszałem chrapliwy głos półkijańca. Znowu światło wyłączyli. Często tak robią. Tu gdzieś mam świecę. Trwało to dłuższą chwilę, zanim znalazł świecę. Błysnęła zapałka, zapalił się płomyk. I raptem zabłysło światło żarówki. No, włączyli, stwierdził półkijaniec i zdmuchnął świecę. Boże święty, krzyknęła raptem panna Helenka. Półkijaniec także wrzasnął. Gdzie moja blaszka? Ukradliście ją! Na stole nie było drugiej połówki talizmanu. Leżał tylko bochenek chleba, pęto kiełbasy i falsyfikat, który położył pan Smith. Popatrzyliśmy na siebie, spojrzeliśmy na półkijańca, a on aż poczerwieniał ze złości. Zabraliście ją, kiedy zrobiło się ciemno. Dawajcie mi tu zaraz pieniądze, bo pójdę na milicję, zagroził. Skwarek oświadczył z powagą. Nikt z nas nie zabrał pańskiej blaszki, ręczę za to. A co, wyparowała? Szydził półkijaniec. Znam się na takich numerach. Albo 5000, albo pójdę na milicję. Do licha, miał rację ten człowiek. Przecież druga połówka talizmanu nie mogła wyparować. Ktoś z nas musiał chwycić ją ze stołu, korzystając z chwilowej ciemności. Ale kto to zrobił? Nie ja, powiedział Skwarek. Gotów jestem poddać się osobistej rewizji. Jeśli każdy z nas tak postąpi, wyjaśnimy całą sprawę. To mówiąc, zaczął wyciągać ze swoich kieszeni portfel, chusteczkę do nosa, klucze od samochodu, portmonetkę, scyzoryk. Kładł te rzeczy na stole. No, to ja również poddam się rewizji, oświadczył pan Dochnal. I ja, zawołał Baśka. Ja zrewiduję Helenkę, a Helenka mnie, zaproponowała Ludmiła. Zresztą jesteśmy tylko w sukienkach i nie mamy kieszeni. Swoją torebkę zostawiłam w samochodzie pana Tomasza, a Helenka w ogóle nie miała przy sobie torebki. Nie miałybyśmy gdzie schować talizmanu. Mnie tam nic nie obchodzi. Dawajcie 5000 albo blaszkę, rzekł półkijaniec. Inaczej to ja pójdę na milicję. Proszę bardzo, niech pan wezwie milicję, zgodził się Marczak. Ja pójdę po milicję, a wy uciekniecie z blaszką, krzyknął półkijaniec.
Proszę mnie zrewidować, a potem ja sam pójdę po milicję, ofiarował się Skwarek. Tak jest, to najlepsze wyjście z tej sytuacji, powiedziałem, choć obmierzła wydawała mi się myśl o rewizji osobistej. Znalazłem się więc wśród podejrzanych. Nie tylko ja zresztą. W tym gronie każdy był podejrzany o kradzież. Odezwał się Smith. Mówił po niemiecku, ale ponieważ zwracał się do półki jańca, Skwarek zaczął tłumaczyć jego słowa na polski. Jestem jubilerem, bogatym człowiekiem. Przez moje ręce przechodziły bardzo drogie kamienie i nikt nigdy nie posądził Smitha o kradzież. Nie mam też prawa posądzać kogokolwiek z obecnych. Uważam, że nie należy przedłużać tej upokarzającej sceny. Dla dobrego imienia własnego i każdego z państwa kładę na stole 5000 i chodźmy stąd, moi drodzy. Położył na stole plik banknotów, na które rzucił się półkijaniec. Chwycił je brudnymi paluchami i wcisnął do kieszeni waciaka. Smith pierwszy podszedł do drzwi. Opuściliśmy chatę półkijańca i skierowaliśmy się do pozostawionych na szosie samochodów. A druga połówka talizmanu, szepnęła zrozpaczona panna Helenka, miałam ją w ręku. Niech diabli wezmą tę blaszkę, powiedział ze złością pan Dochnal. Herr Smith zachował się jak dżentelmen. Zresztą miałaś w ręku tę drugą połówkę. Obejrzałaś ją. Potrafisz chyba odtworzyć ją z pamięci. Właśnie, że nie potrafię, jęknęła Helenka. W izbie było ciemno, blaszkę oglądałam tylko pobieżnie. Otwierałem drzwiczki wehikułu, gdy panna Helenka całą swoją złość skierowała na moją osobę. Spodziewał się pan Bóg wie czego, a tymczasem to pan, ja, każdy z nas okazał się złodziejem. Ktoś z nas połakomił się na drugą połówkę talizmanu. Otworzyłem drzwiczki i gwizdnąłem na Prota. Chodź! Rzuciłem mu rozkaz i wraz z psem pomaszerowałem w ciemnościach w stronę chałupy półkijańca. Co pan zamierza? Zapytała mnie panna Helenka, idąc krok w krok za mną. Chyba nie myśli pan swojego psa puszczać na tego Bogu ducha winnego człowieka. Przyłączyli się do nas Baśka i Ludmiła. Reszta towarzystwa siedziała w samochodach i obserwowała nas. Z Protem u nogi zapukałem do drzwi. Czego tam znowu? Usłyszałem niechętny głos półkijańca. Otworzył drzwi i cofnął się na widok ogromnego psiego łba. Czy pan był tu sam, panie półkijaniec? Zapytałem. Sam, a bo co? A gdzie ma pan korki od elektryczności? A tu, w sieni, koło drzwi, odparł po chwili. Zaświeciłem latarką elektryczną i znalazłem umieszczony na ścianie licznik z dwoma korkami. Przez chusteczkę wykręciłem korek i oddałem go do powąchania Protowi. To samo zrobiłem z drugim korkiem. Prot, szukaj, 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 powtarzałem rozkaz. Pies na chwilę zamarł, a potem nagle wyskoczył z sieni i przepadł w ciemnościach. Za nim, krzyknąłem, za nim! Zorientowaliśmy się, że pies popędził w kierunku jeziora. Rosło tam trochę krzaków. Prot wpadł w nie z głośnym szelestem gałęzi. Usłyszeliśmy warknięcie, potem szczekanie, głośne i zajadłe.
O tam, tam, ktoś ucieka! Krzyknął Baśka, wskazując jezioro oświetlone smugą księżycowego blasku. W srebrzystym potoku światła widać było podłużny kształt kajaka, który odbił od brzegu w tym miejscu, gdzie ujadał Protazy. Panie Tomaszu, to znaczy, że ktoś wykręcił korki, zgasił światło, w ciemnościach wszedł do izby i ukradł talizman. A teraz ucieka, mówił pośpiesznie Baśka. Ucieka, ucieka, rozpaczała panna Helenka. Ucieka prawdziwy złodziej. Ach, gdybyśmy mieli drugi kajak. Skinąłem im ręką, żeby pobiegli za mną. Baśka wiedział, o co chodzi, ale Ludmiłę i pannę Helenkę musiałem poganiać. Prędzej, prędzej do wehikułu, wołałem. Gwizdnąłem na psa, który kręcił się po brzegu i tylko czekał na rozkaz, by wskoczyć do wody. Dopadliśmy szosy i wehikułu. Obok samochodów stał Smith, Marczak, Skwarek i pan Dochnal. Dla nich też już było jasne, że osobnik, który uciekał kajakiem, był złodziejem talizmanu. Siadajcie, szybko siadajcie, rozkazałem młodym i Helence. Co pan zamierza? Zapytał mnie Skwarek. Nie odpowiedziałem. Gdy Prot wskoczył na tylne siedzenie, zapuściłem silnik i ostro ruszyłem z miejsca, prowadząc wóz w stronę jeziora. Pan chyba nie myśli pływać samochodem po jeziorze, przeraziła się panna Helenka. A tak, właśnie, że popłyniemy, mruknąłem przez zęby. Ominąłem krzaki, odkryłem dogodny zjazd do wody. Rozpędziłem wehikuł. Nic się nie bój, wehikuł świetnie pływa, Baśka uspokajał Ludmiłę. Mówił po polsku, ale z tonu jego głosu wywnioskowała, że nie grozi jej niebezpieczeństwo. Wehikuł wpadł do jeziora. Na chwilę przednią szybę zalała woda i zdawało się, że tonie, ale po sekundzie już się wynurzył. Uruchomiłem śrubę napędową. Śmigło zaczęło obracać się coraz szybciej i szybciej. W strudze blasku wyraźnie widziałem płynący wzdłuż brzegu kajak. Wehikuł zbliżał się ku niemu jak łódź motorowa. Jeszcze tylko 100 metrów nas dzieliło. Jeszcze tylko 50. Jeszcze 20 metrów. Człowiek na kajaku rozpaczliwie wymachiwał wiosłami. Zapaliłem światła reflektorów. Nie mógł mi umknąć w ciemność. Jeszcze kilka minut i dogonię go. Dobiję burtą wehikułu do kajaka. Pański samochód, szepnęła panna Helenka. Teraz już rozumiem, dlaczego pan nim jeździ, choć jest taki brzydki. Złodziej zdawał sobie sprawę, że nie umknie. Raptem wstał i w ubraniu skoczył do wody, pozostawiając kajak na łasce losu. Był chyba świetnym pływakiem. Zniknął nam z oczu na długą chwilę. Gdy się wynurzył, zobaczyliśmy, że płynie o kilkanaście metrów od nas. Skręciłem wehikułem i puściłem się w pogoń. Ale jemu pozostało do brzegu zaledwie kilka metrów. Finiszował kraulem w znakomitym stylu. Wyskoczył na brzeg w miejscu, gdzie rosły gęste krzaki i gdzie nie mogłem wyjechać wehikułem.
Niech pan wypuści Prota, on go już znajdzie, gorączkował się Baśka. Zamierzałem to właśnie zrobić. Dobiłem bokiem do brzegu, chcąc umożliwić Protazemu skok w najdogodniejszym miejscu, tam gdzie wyszedł z wody złodziej, aby pies mógł pójść po śladzie. Lecz oto w krzakach zapaliło się światełko reflektora i usłyszałem warkot silnika. Po kilku sekundach zobaczyliśmy motocykl, który klucząc między krzakami kierował się na szosę. To on! Ucieka teraz motocyklem! Krzyczała panna Helenka, tak jakbym ja tego nie widział. Dogonią go, zaraz go złapią, wrzasnął Baśka. Bo przecież byli świadkowie tej sceny, Skwarek, Smith, Marczak i Dochnal, którzy pościg za kajakiem oglądali z samochodów na szosie. Za motocyklem natychmiast ruszyły obydwa samochody, biały Porsche i Fiat 125P. Przez jakiś czas śledziliśmy wzrokiem pogoń, dopóki szosa nie skręciła w bok od jeziora. O dziwo, motocykl oddalał się coraz bardziej, a samochody pozostawały w tyle. Znalazłem wreszcie dogodny wyjazd z wody. Wydostałem się na szosę i również popędziłem za motocyklem. Boże, cóż to była za szaleńcza jazda. Noc i pusta bieszczadzka szosa. Wkrótce licznik szybkościomierza wskazywał 140 km na godzinę. Zwolniłem tylko przejeżdżając przez Uherce i znowu dodałem gazu. 160 km na godzinę. Pan ma jednak sportową żyłkę, oświadczyła panna Helenka, nieco przerażona szybką jazdą. A w ogóle jakim cudem osiąga pan taką szybkość? To jeszcze nie wszystko. Jeśli będzie trzeba, wyduszę z niego znacznie więcej, powiedziałem nie bez uczucia dumy. A wehikuł to wspinał się raptownie na wzgórza, to znów opadał w doliny, aż w dołku ściskało. Na ostrych wirażach piszczały opony, ale samochodem nie rzucało, ponieważ był niski, rozkraczony i znakomicie trzymał się szosy. Zapaliłem lampy diodowe, które kupiłem podczas swego pobytu we Francji. Na szosie przed nami zrobiło się jasno jak w dzień. Pod Leskiem dogoniłem Fiata magistra Skwarka. Zatrąbiłem na niego, aby ustąpił mi drogę. Z najwyższym zdumieniem obserwował, jak pokraczny wehikuł, który w Pradze wzbudził jego drwiny, teraz wyprzedza go bez żadnego wysiłku. W Lesku znowu zwolniłem. Widziałem już przed sobą tylne światła Porsche, a kilkaset metrów przed nim pojedyncze czerwone światełko motocykla. To nie może być zwykła MZ-ka albo WFM-ka, powiedziałem. Zdaje mi się, że wiem, z kim mamy do czynienia. Z chłopakiem na Hondzie. Za Leskiem motocyklista skręcił na Baligród. Przejechaliśmy most na Sanie i klaksonem dałem Smithowi znak, że będę go wyprzedzał. Ustąpił dopiero za trzecim sygnałem. Widać długo nie mógł uwierzyć, że szkaradny wehikuł jest szybszy od Porsche. Dodałem gazu. Szosa była tu wąska i kręta, ale miejscami mogłem osiągnąć nawet i 150 kilometrów. Zwalniałem przed wirażami i dzięki znakomitemu przyspieszeniu natychmiast odzyskiwałem utraconą szybkość. W Bystrym nareszcie dopadłem Hondę. Światłami dałem znak, że będę wyprzedzał. Ustąpił natychmiast ze środka szosy. Przycisnąłem pedał gazu, wyprzedziłem motocykl i zatrzymałem się w poprzek szosy.
Panie, co się stało? Chłopak wyhamował Hondę i udawał, że nie rozumie, o co chodzi. Jakby nie wiedział, że był ścigany aż przez trzy samochody. Wyskoczyłem z wozu i podszedłem do motocyklisty. Spodziewałem się zobaczyć pucołowatą gębę chłopaka, który dziś po południu na stacji benzynowej w Lesku wyśmiewał się z wehikułu, a tymczasem na siodełku Hondy siedział trochę starszy chłopak o podłużnej twarzy i dużym nosie. Dotknąłem jego ubrania. Było suche, a przecież sam widziałem, jak ten ktoś z kajaka wskoczył w ubraniu do wody. Potem wyszedł z wody i zaraz usłyszałem warkot motocykla. A więc nie zdążyłby się przebrać w suche ubranie. Innymi słowy, to nie był ten sam osobnik, który umknął na kajaku. Pan uciekał, powiedziałem. Uciekałem? Wzruszył ramionami. Po prostu jechałem dość szybko. Ścigaliśmy pana trzema samochodami. A dlaczego? Co się takiego stało? Znakomicie udawał, że nie wie, co mam na myśli. Obejrzałem go od stóp do głowy, zanotowałem w pamięci numer Hondy. Czyżby w okolicach Leska były aż dwie Hondy? Bez dalszych wyjaśnień wróciłem do wehikułu. Ustąpiłem samochodem ze środka drogi. Chłopak natychmiast odjechał w stronę Cisnej. Zbliżył się Porsche, Smith z dyrektorem Marczakiem. Chłopak na Hondzie miał suche ubranie, wyjaśniłem. Nabrali nas. Osobnik, który uciekał kajakiem i wyskoczył z wody w krzaki, pozostał tam, a drugi wyjechał z krzaków Hondą i my rzuciliśmy się w pogoń. Tamten mokry jest już teraz daleko. Wróciliśmy na kemping w Lesku, gdzie czekał na nas magister Skwarek. Rajdowcy, powiedział z uznaniem. Nie miałem żadnych szans, aby wam dorównać, więc wróciłem do domu. Kładłem się już do snu, gdy na mój biwak przyszła panna Helenka. Nie mogę zasnąć, stwierdziła. Głowię się nad tą sprawą i ciągle nie mogę czegoś zrozumieć. Domyślam się, że zgasili światło, żeby wślizgnąć się do izby półkijańca i ukraść ze stołu drugą połówkę talizmanu. Tylko jak oni to zrobili? W izbie było ciasno, staliśmy wszyscy dookoła stołu. I skąd oni wiedzieli, że półkijaniec ma drugą połówkę? Proszę mi powiedzieć, rozumie pan coś z tego? Tak, niemal wszystko, ale dziś pani tego nie powiem. Te słowa ją dotknęły. Zacisnęła usta i wróciła na kemping. Znowu zapewne obraziła się. Po chwili zaś zjawił się u mnie Baśka. Czy pan wie, kto uciekał przed nami na Hondzie? To był młody Gnat, Franek Gnat, panie Tomaszu. Chwyciłem Baśkę w ramiona i uściskałem go mocno. Może to jest właśnie brakujące mi ogniwo? A nie wiesz ty, czy Franek ma młodszego brata, pucołowatego chłopaka, blondyna? Obydwaj może jeżdżą na jednej Hondzie. Nie wiem tego, panie Tomaszu. To nic, Baśka. Już wkrótce będę to wiedział.